Co wyróżnia naszą szkołę, Szkołę Podstawową Jezuitów w Gdyni, na tle innych szkół? Przede wszystkim to, że staramy się być dla innych. Jesteśmy kameralną szkołą, w oddziałach jeden trzy szesnaścioro uczniów, w klasach od czwartej do osiem około dwadzieściorga. Szkoła jezuicka to drugi człowiek, to hasło być dla innych. I na co dzień staramy się żyć wiernie z tą zasadą, rozpoznawać się, nie być anonimowym, traktować naszych uczniów według ich indywidualnych potrzeb, ale wzajemnie, siebie nauczycieli też. I budować zdrowe relacje, dobre relacje, otwarte również z rodzicami uczniów, bo wychodzimy z założenia, że pomagamy uczniowi osiągnąć pełnię wtedy, kiedy wspólnie z nauczycielami, z jego rodzicami, no i oczywiście z uczniem, który jest tutaj centrum tego procesu, pozostajemy w dobrej komunikacji i stwarzamy temu dziecku indywidualne możliwości rozwoju. I to właśnie jest chyba to, co nas wyróżnia. Indywidualizacja w podejściu do ucznia, ale nie tylko w sferze edukacyjnej, bardzo szerokiej, bogatej gamy zajęć, które oferujemy, ale również to indywidualne podejście do ducha, do, do wzmacniania tego rozwoju i staramy się, żeby właśnie holistycznie wspierać dziecko. Mówiłam już o tym, że staramy się wspierać holistyczny rozwój ucznia i mamy świadomość tego, że to nie tylko przygotowanie do egzaminu ósmoklasisty, realizacja podstaw programowych, ale także wspieranie tej artystycznej nuty, tego, co każdemu w duszy gra. Organizujemy przeróżne koncerty, występy, pokazy talentów. Spotkaliśmy się z dziadkami, babciami, dziadkami naszych uczniów i to nie jest jedyny koncert, bo poprzedni wielki koncert odbył się również przy okazji jubileuszu szkoły. Szkoła jezuicka to miejsce, w którym rozwija się, kształtuje się człowiek, kuźnia talentów, kuźnia wszelakich talentów, talentów intelektualnych, talentów artystycznych, wszystkich. I myślę, że i to też pojawia się w rozmowach z rodzicami, kiedy pytamy, no dlaczego decydują się Państwo na to, by kolejne z Waszych dzieci przyszło do naszej szkoły podstawowej, to rodzice mówią, że wiem, że dziecko tutaj będzie bezpieczne i szczęśliwe. I stworzenie tych bezpiecznych i dawanie poczucia szczęścia dziecku to jest to, na czym można budować ten jego wielki rozwój, odkrywać talenty i lepiej pielęgnować. I to staramy się robić. Tak, no taka druga rodzina. I to jest autentyczne.